Taką bańkę pustą, żeby spuścić ten ee, paliwo, naftę, czy co to tam zostało z tego. Zobaczymy, czy nam się uda. Jakoś nam się uda to spuścić. O. Dobra, jakoś was muszę tu odstawić. Opa, opa, opa. O. O kurde. Ale co to leci? Jak dziwnie pachnie. Taki tłusty, takie jakieś dziwne oczka się, takie oczka się porobiły, takie widać, że to się rozwarstwiło. I takim glutem płynie. O. Po prostu masakra. Jaka amortyzacja? No, nie, po prostu na luzy pomiędzy śrubami. W śrubach niezły luz jest. Pusto? Jakoś tam. Jakoś tam pusto. No, ale powiem wam, że w bańce biała jest, bo ona jest w rozpuszczalniku świeżutko, jest czyściutka, więc w bańce jest no tak takie czarne. Nie wiem, czy to kiedyś takie paliwo było. Po prostu taki olej napędowy, czy, czy co to jest, ale no po prostu... Ach. Dobra. Czyścimy. Odstawimy to. Trzeba po czyściwo zaraz pójść. No i dobra. Tutaj na wtrysku mamy dwunastkę. Jednoręki mechanik będę. No.
Kurde, robić i operować kamerą trochę ciężko. Ale o. Elegancko. Uciekła mi chyba gdzieś podkładka. Jest. Tutaj. Ładna nawet czysta śrubka. Dobra. I to będzie trzynastka. Tak, trzynastka. Jakaś stara. Jakiś zdezelowany zestaw kluczy mamy. Chyba damy radę. O, czternastka. Albo to oszukana trzynastka. Dobra, czternastka. O, uciekła mi też podkładka, dobra. Podkładka nie taka droga. Tam widać, że spawane już było coś tu robione. Chyba że to w fabryce tak kiedyś robili. Nie wiem, ale w razie co taki przewód zastępczy, przelewowy łatwo będzie zarobić. Tu chyba będzie dziewiętnaście. dziewiętnaście. O, dobra. Dało się ruszyć tutaj od pompy. Poszło. Dobra. Jakiś jest niby tu paliwo, ale czarne z tego jest. Więc nie napawa optymizmem za bardzo. Jakimś tam, ale zobaczymy. Będzie trzeba i tak pompę paliwa rozebrać, wtrysk paliwa e, rozebrać, wyczyścić wszystko. Jakiegoś, a takie pompkę, jak ludzie te starsi mechanicy mają, będzie trzeba wziąć i sprawdzić. Dobra, ja uciekam, zaraz przyniosę sobie, tylko tu zaizoluję jakieś te, albo jakieś może kapki, takie korki do wtrysków, co dostaje się po regeneracji. Założę, żeby mi tu syfu nie naleciało za bardzo jeszcze i tak. Rozbieranie silnika nie jest taka ciekawa. Zajmijmy się tutaj rozbieraniem. Się zastanawiam, czy spróbować ten wtrysk. Może wyjąć teraz od razu, więc podkręcamy go trochę. O, wezmę tu, pewnie będzie trzynaście klucz. A jak? O, jakoś to idzie. Miałem wam nagrywać sobie i, i robić to trochę ciężko. O, jakoś idzie.
Znaczy jak będzie szedł wtrysk, powiem wam, że ogólnie jakoś te wszystkie elementy, nie wiem, czy to jakieś częściowo mosiężne, bo to tak jak tutaj były śruby od tego e, zbiornika od wody, od chłodzenia, to były chyba mosiężne, przynajmniej tak wyglądały, więc całkiem dobrze szły. Się wydaje, że przez to, bo tak rdza ich nie brała. No ta taka wydaje się bardziej stalowa, więc zobaczymy. O! I proszę, idzie, i jakoś tam. Też będzie mniejsze ryzyko uszkodzenia tego wtrysku. Zobaczymy, jak w ogóle on wygl- jak on wygląda. <laughs> Takie mi po głowie chodziło, bo jak patrzyłem, to chyba e, tutaj w, na układzie wysokiego ciśnienia, jak podaję paliwo, to wtrysk pracuje na stu siedemdziesięciu barach. Co ogólnie to nie jest jakoś dużo. I się zastanawiałem, jakby dopasował jakiś wtrysk nowszy, z nowszą dyszą, taki lepsiejszy, co przy takim ciśnieniu by wyregulował, żeby działało i by ele- elegancko rozpylał, to może byłby lepszy, może lepsze wyniki by osiągnął ten S. Lepiej by palił, chodził, mniej by spalał, ale nie wiem, zobaczymy. Jakby się udało, to może taki tuning, albo tutaj w ogóle końcówkę jakoś zmienić. Zobaczymy, co się będzie dało zrobić, bo nie miałem nigdy z S-em do czynienia. Nie wiem, co tutaj, co jest pięć. Jak coś wam opowiadam, mówię, to mówię jak, jak słyszałem może coś od kogoś, albo tak jak widzę, to mi się wydaje. Ewentualnie na szybkości przeczytałem w internecie. Tyle, tyle wiem, to wam postaram się powiedzieć. Jak będę coś mówił, jakieś pierdzielił głupoty, ktoś wie lepiej się zna, niech, niech się wypowie pod filmem. No, jakoś poszło. To sobie odłożymy, bo to, to może nam się przydać. Mam takiego tego. Zobaczymy. Raczej nie będzie taki skory, żeby iść. On się chyba zaczyna obruszać. O, już pracuje. Prawo, lewo wtrysk się przekręca.
Zobaczcie, jeszcze wyjdzie, że go tak elegancko, łatwiutko wyciągnę. Jeszcze go rozruszamy leciutko. Tak jak się go rozrusza, to może będzie łatwiej. Dobra, czekajcie, muszę wziąć do tego dwie ręce. Więc postawię tu obok. O! Nagrywa się, nagrywa. Uuu. Jaki ciekawy wtrysk. Trochę tam zaszedł syfem. O. Iglicę tu widać nawet. Mówię wam, ciekawy, ciekawy rarytasik. Widać tu coś? Pokaż mi kamerka. O. Taka końcówka, taki wtrysk. No, powiem wam, nie wiem, jakby jest zbudowany. Możemy później go rozebrać. Na pewno go rozbierzemy pewnie. I zobaczyć, z czego to tam się składa. I zobaczyć, może jakby się fajnie udało zamienić to na coś nowszego, lepiej rozpylającego, więcej powera uda się da zrobić. Jak to tutaj wygląda? O, syf. Cóż tu więcej rzec. Dobra. Jedziemy dalej. Rozkręcamy klawiaturę.
Widać, że długo pracował na jednym oleju. Stary, zużyty, ale no, działa. O, klawiatura, proste. Proste jak, nie wiem, taki słupek, ośka i dwa takie dzióbki. Tu do kasowania luzu, zastojałe. Będzie trzeba to ała, ruszyć. Kurde, kopnąłem się. <laughs> Jakąś szmatkę sobie ręce obczyścić. I tak. Nasza jedna laska. O, taka sztyca. Długa. Druga. I ona chyba wypadła w ogóle. Ujujuj. Zobaczcie. Tu powinno być takie jajko. A to jest takie zeszlifowane. Coś tu widać? O. Zobaczcie. Takie zeszlifowane. A tu tak powinno wyglądać. Powinno być takie idealne połowa kuli. Więc pracował jeszcze i było coś nie tak. Coś go bolało. To założymy, żeby nam się nie zgubiło. W sensie dużo tu śrubek nie ma, ale fajnie, bo jakby w miarę dużej ilości w oryginale. A? Powiem wam to, że jest taki duży ten wtrysk, taka duża średnica i dysza też jest to cała ta, ten rozpylacz, całe to takie duże naprawdę robi duże pole do popisu, żeby coś dotoczyć i coś wstawić. Teraz musimy chyba wziąć klucz trzydzieści. A jak? Rozmiar? Weźmiemy trzydzieści dwa jako przedłużkę i próbujemy odkręcać łeb. O, idzie. Cała sz- O.